Witaj, kochanie. Dziękuję, że jesteś. Nieważne, co dzieje się w Twoim życiu. Ważne, co z tym zrobisz. Ten krąg świec to symbol naszej jedności. To moc połączenia, która tworzy się między nami. Kapłanka to symbol naszej wewnętrznej mądrości. To oczy naszej duszy, które uważnie przyglądają się temu, co na co dzień przed sobą ukrywamy. Te kwiaty to symbol obfitości, szczęścia i miłości. A teraz znajdź wygodne miejsce, w którym nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Połóż się, przykryj kocem. Poczuj się bezpiecznie. Wszechświat Cię kocha i słyszy Twoje intencje. Bądź więc uważny i świadomy swojej siły, która drzemie w Tobie. Posłuchaj więc propozycję afirmacji i wybierz dla siebie tę, która rezonuje z Tobą najbardziej. Możesz stworzyć swoją własną. Ważne, byś ją poczuł w swoim ciele. Odcinam się od lęku, który paraliżuje moje życie. Uwalniam się od stagnacji, marazmu, braku kreatywności. Uwalniam się od ciężkiego bagażu przeszłości. Rozumiem, że była ona ważną częścią mojego życia. Zabieram z niej mądrość życiową. Odcinam się od wszelkich ograniczeń, myśli i przekonań, które mi nie służą. Uwalniam moje serce od cierpienia. Uwalniam moją duszę z niskich wibracji. Odcinam się od wszystkiego, czego już nie potrzebuję. Od wszystkiego, co mi nie służy. Uwalniam się od uzależnień. A teraz zrób głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze i zrób wydech.
Z każdym wdechem napełniasz się miłością i dobrocią, a z każdym wydechem uwalniasz wszystko to, co Ciebie ogranicza. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pobądź przez parę chwil z wybraną przez Ciebie afirmacją. Poczuj ją w sobie, a niczego nie kontroluj, nie blokuj. Przyjrzyj się, co czujesz. Jakie są Twoje myśli? Zaakceptuj to, co do Ciebie przychodzi. Po prostu bądź. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Teraz powstała w Tobie przestrzeń, którą wypełnisz tym, czego potrzebujesz najbardziej. Otwieram się na miłość. Otwieram się na obfitość. Otwieram się na radość. Otwieram się na pasję.
Otwieram się na zaufanie do siebie. Otwieram się na wewnętrzne prowadzenie. Ufam swoim odczuciom. Jestem dla siebie dobra, dobry. Wierzę, że zasługuję na miłość, szacunek i radość. Otwieram swoje serce na nowe. Otwieram siebie na życie. Z każdym dniem uczę się być odważną, odważnym. Kocham siebie. A teraz zrób wdech i poczuj, jak napełnia Cię wszystko to, czego potrzebujesz, by być spełnionym i szczęśliwym człowiekiem. Wdech. Zatrzymaj powietrze i wydech. Poczuj, jak Twoje ciało napełnia miłość, radość i pasja. Z każdym wydechem uwalniasz się od ciężarów i niepotrzebnego bagażu. Z każdym wydechem zostawiasz wszystko to, co jest już Tobie zbędne. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Jesteś kochany, taki, jaki jesteś. Jesteś piękny, taki, jaki jesteś. I taki właśnie masz być. Jesteś dziełem Boga. Jesteś dziełem tego świata. Wykorzystaj to.
A teraz podziękuj Wszechświatowi. Wszystko to, co do niego wysłałeś, przyjdzie do ciebie w najbardziej odpowiednim momencie. Po medytacji wypij wodę, herbatkę miętową albo to, co lubisz. Wypij z intencją oczyszczenia i uwolnienia i otwórz się na nowe. Wszystkiego pięknego. Pa, pa.